Dzieciak!
Tu, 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 tu i teraz! To, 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 to czas dużych przemian!
Dzieciak!
Tu, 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 tu i teraz!
Jarałem dychę dziennie, więc poszedłem na detoks. Ludzi wpędza w depresję, to osiedle i beton. Psycholog mi mówił, mózg wyniszcza narkotyk, po czym skręcając lolkami wciskał psychotropy. Nieraz słyszałem, że nie grozi mi dobrobyt, że skończę tu jak każdy z zapaleniem wątroby. Brudne powietrze nas zmienia, jakby szczęście poszło razem z intelektem. Na melanż nas dogoni chwila zgrozy. Gdybyśmy mogli zabić strach, ludzie zrobiliby z miasta jebany małpi kraj, łatwy szmal. Możesz grać, bo to z twoja sprawa, jeśli lubisz jebać psa w chorą dupę. Jak nie uciekałem z domu, to uciekał ode mnie. Poznałem kilka spotów, stąd pamiętam, skąd jestem. Nie odejdę, mam szacunek do życia, choć bywa, że nie zawsze ono smakuje jak dzisiaj. Oddychaj, by pokonać energii destrukcję. Żaden lekarz nie wypisze ci recepty na sukces. Pokrótce nawinę kwestią korzeni testy. Duże dzieci, poważni to będziemy po śmierci. Dzieciak! Tu i teraz! Myśl coś!
To, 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 to czas dużych przemian!
Dzieciak!
Tu, tu, tu i teraz!
Myśl coś!
Zakładam
czapkę do tyłu jak dwadzieścia lat temu i nie widzę w tym naprawdę żadnego problemu. Odrabiam matmę,
stan P L N-u w portfelu nigdy nie rósł proporcjonalnie do ilości osiągniętych celów. Zrywam się z W F u, nie ma czasu na sport.
Piłka się kurzy, zamiast do kosza rzuciłem ją w kąt. Dzięki temu mam głos, mogę wybierać tor i jechać stąd pod prąd, bo scena to mój drugi dom. Życie głaszcze pod włos, duże dzieci, śmieszy na poważnie jak w kasyno Joe Pesci. Przepisuję rzeczy z od Polaka. Jutro Majka też studio, więc rzucam tekst do plecaka. Ja tak mam od dzieciaka, to ten sam małolat. Reprezent lat, lat, underground, stara szkoła, what the fuck. H dwa najczystszy towar, puszczają go na blokach, w domach i w samochodach. Ja nie muszę się stresować ani chować po osiedlach. Robię swoje i mam spore osiągnięcia. Pięta droga prowadzi do zwycięstwa. Moje złote medale to plakietki po koncertach.
Tu i dzieciak,
Tu i teraz!
Myśl coś,
Co? To czas dużych przemian. Wszyscy razem. W W A.
Tu, tu, tu i teraz!
Myśl coś.
To czas dużych przemian. To czas dużych przemian.
To czas dużych przemian.
To czas dużych przemian.
To czas dużych przemian.
To czas dużych przemian.
To czas dużych przemian.
To czas dużych przemian.
To czas dużych przemian.
To czas dużych przemian.
To czas dużych przemian.
To czas dużych przemian.
Czas dużych przemian.
Zróbcie wielki klask dla D J-a K M A! Unieśmy wszyscy ręce w powietrze! Od początku do końca! Dla tych wszystkich, kto mają co w swoich sercach! Jesteście gotowi? Jeśli masz siłę, to pokaż to światu i ruszaj rękoma ze wschodu na zachód, ze wschodu na zachód, ze wschodu na zachód, ze wschodu na zachód, ze wschodu na zachód. Jeśli masz siłę, to pokaż to światu i ruszaj rękoma ze wschodu na zachód, ze wschodu na zachód, ze wschodu na zachód, ze wschodu na zachód, ze wschodu na zachód.